Zadanie ósme. W układzie współrzędnych zaznaczono trójkąt ABC oraz punkt P należący do boku BC. Wszystkie współrzędne ABC są liczbami całkowitymi. Oceń prawdziwość podanych zdań. Pole trójkąta PAB jest równe polu trójkąta PAC. PAB, gdzie jesteś? PAB to jest ten trójkąt, można powiedzieć, nad osią X. A PAC jest ten pod osią X. No to w sumie, żeby policzyć pole trójkąta PAB, no to co weźmiemy? Wiemy, że na pewno <laughs> jedną drugą, na pewno razy podstawę, a podstawą tutaj łatwo będzie zauważyć, że to jest odcinek AP, który ma ile? 2, 4, 6, 7 i razy wysokość, czyli w sumie odcinek z punktu B idący pod kątem prostym, czyli 3 i 3. Hop. Dobra, tego liczyć nie trzeba, bo mamy ocenić prawdziwość zdań i polu trójkąta PAC. No i zobaczcie, już tutaj się robią czary, bo mamy jedną drugą razy tą samą podstawie, razy 7, no bo przecież AP też jest w trójkącie APC, nie? Dobra, i mamy jeszcze też wysokość, którą wypuścimy z wierzchołka C do podstawy, oczywiście pod kątem prostym, obie są, bo to są wysokości. I tu mamy 3. No i zobaczcie, w sumie wyszło to samo. Więc to jest prawda. A pole trójkąta ABC jest równe 21. No to korzystając z tych wyliczeń, skoro mamy to samo, no to możemy policzyć, że to jest 2 razy 1 druga razy 7 razy 3. No to 1 druga z dwójką ładnie się skracają i dostajemy 21, bo to jest 7 razy 3 i w sumie to też jest prawda.